Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już środa, 22 grudnia. I dziś jako słowo z dnia towarzyszy nam pieśń uwielbienia, którą Maryja wyśpiewała w czasie spotkania ze swoją krewną Elżbietą. Było to spotkanie dwóch matek i dwójki niezwykłych dzieci, z których jedno było Bogiem, a drugie jego poprzednikiem, aniołem, który był wysłany, żeby przygotować drogi. Kiedy słucham, wsłuchuję się w ten tekst, który Maryja śpiewa, to widzę w nim jeszcze jedną kobietę, Annę, mamę Samuela, z której modlitwy właśnie w większości zbudowany jest hymn Magnificat, którym modli się Maryja. I widzę tutaj niesamowitą twórczość tej kobiety. Najpierw właśnie Anny, która w tak piękny sposób, tak poetycki wychwala Boga. I Maryi, która czerpie z niej, korzysta z jej talentu, ale przekształca to w tylko sobie znany sposób, tak jak jej dusza tego pragnie, tak jak jej życie chce odpowiedzieć na zaproszenie ducha do wychwalania Boga. Widzę Maryję, która jest bardzo kreatywna w uwielbianiu Boga, która korzysta ze swoich talentów, zdolności do tego, żeby słowami Go wysławiać, ale także robi to w wielu innych momentach życia, właśnie tym, co robi i tym, kim jest. I ona dzisiaj jest dla mnie taką inspiracją do tego, żeby twórczo podejść do swojego życia i do oddawania Bogu chwały. Jeden ze świętych powiedział, że chwałą Boga jest człowiek żyjący. I właśnie w ten sposób chcę myśleć o oddawaniu chwały Bogu. Jeśli ja będę żyć, będę żyć pełnią, będę szczęśliwa, będę w kontakcie sama ze sobą, z tym, co we mnie żywe, prawdziwe, z moimi uczuciami, potrzebami, tymi pragnieniami, które Bóg we mnie wlewa, Kiedy będę sobą w tym wszystkim, czyli będę stawać się sobą tak, jak chce mnie widzieć Bóg, czyli będę stawać się coraz bardziej podobną do Chrystusa, bo właśnie wtedy będę coraz bardziej sobą. To wtedy moje życie będzie Bogu wyśpiewywać chwałę. Na co dzień mam taką swoją stałą intencję, żeby wszystko, co robię, było na chwałę Boga. I Jemu każdy dzień oddaję i od najprostszych moich obowiązków po tworzenie piosenek, pisanie tekstów czy lukrowanie pierników, rzeczy, które są bardziej twórcze. Chcę, żeby wszystko oddawało Bogu chwałę. To On mnie obdarował wieloma talentami, zdolnościami. Nie mam ich sama z siebie, dostałam je od Niego. Dlatego też chcę je Jemu oddawać i chcę, żeby Jemu one służyły, mnie i ludziom na radość, a Bogu właśnie na chwałę. Tego uczy mnie dzisiaj Maryja, że moją potrzebę kreatywności mogę angażować nie tylko w jakieś sprawy materialne, artystyczne, ale również w relacje i w oddawanie chwały Bogu.